Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak to jest obrócić działania innych, które miały na celu cię zniszczyć, w swoje największe atuty? W świecie, gdzie wyzwania rzucają cień na każdy krok, a negatywne intencje innych mogą wydawać się nieuchronne, odkrycie stoickiej, odwróconej psychologii może stać się kluczem do głębszej harmonii i niezachwianej siły w twoim życiu. Starożytni stoicy nauczyli nas, że to nie okoliczności ani działania innych kształtują naszą rzeczywistość, ale sposób, w jaki na nie reagujemy. Co jeśli mógłbyś przekształcić każdą próbę zniszczenia przez innych w szansę na wzmocnienie siebie, wykorzystując te zasady? Przedstawiam Ci 7 lekcji, które ujawnią, jak stoicka odwrócona psychologia może całkowicie odmienić Twój sposób myślenia i postrzegania siebie. Każda z nich to krok ku przekształceniu zewnętrznych prób zniszczenia w fundamenty Twojej wewnętrznej twierdzy, spokoju i siły. Przygotuj się na podróż, która nie tylko zmieni Twój sposób postrzegania przeciwności, ale również nauczy Cię, jak wykorzystać każdy cień rzucany przez innych jako światło prowadzące do osobistej przemiany. Czy jesteś gotowy stanąć twarzą w twarz z tym, co próbuje Cię zniszczyć i przekształcić to w siłę, która podniesie Cię wyżej niż kiedykolwiek przedtem? Zapraszam Cię do głębokiego zanurzenia w stoickiej odwróconej psychologii, gdzie każda odmowa i każda przeszkoda staje się krokiem do budowania Twojej niezłomności i wewnętrznego spokoju. Numer 1. Przekształć odrzucenie w swoją moc. Wyobraź sobie moment, w którym zostajesz zlekceważony. Może to być sytuacja, gdy twoje pomysły są odrzucane w pracy, gdy znajomi zdają się odwracać od ciebie, lub nawet gdy spotykasz się z brakiem zrozumienia wśród bliskich. Ta chwila pełna emocjonalnego ciężaru kryje w sobie nieoczekiwaną moc. Stoicyzm uczy, że to właśnie w tych momentach zlekceważenia możemy odnaleźć klucz do budowania naszej wewnętrznej siły. Gdy świat próbuje cię odtrącić, stoisz przed wyborem. Możesz pozwolić tym działaniom narzucić ci swoją narrację, ograniczając twoje możliwości, lub możesz przekuć je w fundament swojej odporności. Każde słowo pełne krytyki, każde spojrzenie przepełnione wątpliwościami, każdy gest niezrozumienia może stać się cegiełką w murze twojej niezłomności. To wyzwanie wymaga od ciebie zmiany perspektywy. Zamiast odczuwać zlekceważenie jako końcową przegraną, zacznij postrzegać je jako bezcenną lekcję. Zadaj sobie pytania kluczowe. Co mogę z tego wyciągnąć? Jak mogę wykorzystać tę sytuację do wzrostu mojej siły, odporności, świadomości własnych wartości? Nie chodzi o ignorowanie bólu czy unikanie go. Chodzi o jego przekształcenie w siłę. Kiedy kolejny raz spotkasz się z zimnym murem zlekceważenia, przyjmij go, poczuj go, A potem podejmij decyzję, że to właśnie stanie się początkiem budowania twojej niezależności, skupienia na własnej drodze i głębszego zrozumienia siebie. To jest siła, którą przekazuje stoicyzm. Zlekceważenie nie jest końcem ścieżki, jest jej początkiem. Jest momentem, kiedy zaczynasz formować swój charakter, swoją wytrzymałość, swoją unikalną trasę przez życie. Nie pozwól, aby inni pisali twoją historię. Numer 2. Użyj krytyki jako paliwa do wzrostu. Zderzenie z falą krytyki może wydawać się jak oczekiwanie na ogromną falę, gotową zniszczyć wszystko na swojej drodze, prowadząc cię prosto w mur niezrozumienia i negatywności. W tych momentach, kiedy słowa innych zdają się podważać twoją wartość i kwestionować twoje działania, istnieje niezwykła szansa na przekształcenie. Stoicka odwrócona psychologia pokazuje, jak te chwile mogą stać się kamieniami milowymi w naszej podróży osobistej transformacji. Gdy krytyka uderza, naturalną reakcją jest obrona lub ucieczka. Ale zastanów się przez chwilę, co jeśli każde słowo, które wydaje się być przeciwko tobie, jest tak naprawdę ukrytym darem? To nie oznacza zaprzeczania wartości konstruktywnej krytyki ani przyjmowania każdego negatywnego komentarza bez zastanowienia. Chodzi o umiejętność wysłuchania, analizy i wykorzystania tej informacji do własnego wzrostu. Zamiast postrzegać krytykę jako atak, zobacz ją jako zaproszenie do introspekcji i samodoskonalenia. Każda uwaga, nawet ta najbardziej bolesna, może zawierać ziarno prawdy, które, jeśli zostanie rozpoznane i zaakceptowane, może przyspieszyć twoją ewolucję. Zapytaj siebie, co mogę nauczyć się z tej sytuacji? Jak mogę wykorzystać te informacje, by stać się lepszą wersją siebie? Nie pozwól, aby strach przed krytyką zatrzymał cię w miejscu. Przyjmij ją jako nieodłączny element procesu twórczego i życiowego. Ucz się z niej, rośnij dzięki niej i niech stanie się ona paliwem napędzającym cię do przodu. Odporność, którą zbudujesz w ten sposób, nie będzie jedynie tarczą ochronną, ale również siłą napędową, która pomoże ci przejść przez kolejne wyzwania z większą pewnością siebie i spokojem. Pamiętaj, że krytyka, choć może być bolesna, jest też niezbędnym elementem rozwoju. To, jak z nią postępujesz, może definiować twoją ścieżkę, nie jako szereg porażek, ale jako ciągłą ewolucję w kierunku doskonałości. Niech każde słowo, które próbuje cię zniechęcić, stanie się szansą na twojej drodze do osobistego sukcesu.
Numer 3. Zamiast narzekać na innych, bierz sprawy w swoje ręce. W życiu często pojawia się pokusa, by zastanawiać się nad intencjami innych, analizować ich słowa czy próbować zrozumieć, co mieli na myśli. Może to prowadzić do niekończącego się cyklu domysłów, narzekania i niepotrzebnego stresu. Stoicyzm uczy nas, że kluczem do wewnętrznego spokoju jest uwolnienie się od ciągłego zastanawiania się nad działaniami innych i skupienie na własnym życiu i wzroście. Każdy moment poświęcony na analizowanie czy narzekanie na innych to czas, który mógłbyś wykorzystać na rozwój osobisty, pasję i dążenie do swoich celów. Przyjmij postawę, która pozwala ci przejść obok negatywności innych, niezakłócony, skupiając swoją energię na tym, co możesz kontrolować, czyli na swoich myślach, emocjach i działaniach. Zamiast poświęcać czas na roztrząsanie, co ktoś mógł mieć na myśli, zastanów się, jak możesz użyć tego czasu na swoją korzyść. Czy jest jakaś nowa umiejętność, którą chciałbyś się nauczyć? Czy jest projekt, nad którym chciałbyś pracować? Skierowanie uwagi na własny rozwój jest znacznie bardziej produktywne i satysfakcjonujące niż utrzymywanie się w stanie ciągłego zaniepokojenia działaniami innych. Pamiętaj, że stoicyzm promuje ideę skupienia się na teraźniejszości i na tym, co jest w twojej mocy. Nie pozwól, aby spekulacje na temat intencji innych odciągały cię od tego, co najważniejsze, czyli na twoim własnym życiu i szczęściu. Bycie odpornym na zewnętrzne zakłócenia i utrzymanie skupienia na własnych celach i wartościach to podstawa stoickiego spokoju. Więc zamiast pozwolić, by narzekanie na innych i zastanawianie się nad ich motywami zajmowało twój cenny czas, zainwestuj tę energię w siebie. To ty decydujesz o kierunku swojego życia. Niech twoje działania i postawa będą odzwierciedleniem tej wewnętrznej mocy i pewności siebie, niezależnie od tego, co dzieje się dookoła. Numer 4. Staw czoła lękom zamiast ich unikać. W życiu każdego z nas są momenty, kiedy lęk wydaje się rysować granice możliwości. Często te granice są tylko iluzją kreowaną przez nasze obawy i wątpliwości. Ale co by było, gdybyś zdecydował się nie tylko spojrzeć lękowi w oczy, ale i przekroczyć te niewidzialne bariery? Stoicka odwrócona psychologia uczy nas, że lęk to nie wróg, lecz mentor. Każdy moment niepokoju, każda sytuacja, która wywołuje strach, to tak naprawdę okazja do odkrycia w sobie sił, o których istnieniu nie miałeś pojęcia. To w tych momentach, kiedy decydujesz się stawić czoła temu, czego się boisz, dokonuje się prawdziwa transformacja. Zamiast pozwolić, aby lęk dyktował ci, co możesz, a czego nie możesz zrobić, postaw na odwagę. Odwaga nie oznacza braku strachu, lecz działanie pomimo niego. To decyzja, by twoje działania, a nie twoje obawy, kształtowały twoje życie.
Kiedy następnym razem poczujesz, że strach próbuje cię zatrzymać, zapytaj siebie, co by się stało, gdybym mimo wszystko spróbował? Ta prosta zmiana perspektywy może otworzyć przed tobą drzwi, o których istnieniu nie miałeś pojęcia. Każda próba, nawet ta nieudana, jest krokiem naprzód, bo pokazuje, że jesteś większy niż twoje lęki. Pamiętaj, że lęk ma tylko tyle władzy nad tobą, ile sam mu pozwolisz. Kiedy zdecydujesz się go przekroczyć, odkryjesz nowe poziomy swojej odporności, siły i determinacji. Nie unikaj tego, co budzi w tobie strach. Zamiast tego użyj go jako paliwa, które napędzi cię do działania, eksploracji i przekraczania własnych granic. Niech każdy lęk stanie się twoim wyzwaniem. To właśnie w stawianiu czoła temu, co nieznane i przerażające, kryje się prawdziwa siła. To tutaj, na tej granicy między znanym a nieznanym, dokonuje się twoja ewolucja. Nie bój się lęku. Przyjmij go, przekształć i użyj do budowy silniejszej wersji siebie. Numer 5. Przemień zazdrość innych w swój kompas sukcesu. Czy zauważyłeś kiedyś, jak zazdrość innych może wpływać na twoje samopoczucie i decyzje? W świecie, gdzie porównania są na porządku dziennym, łatwo ulec pokusie, by postrzegać zazdrość jako wskaźnik własnych braków. Jednak stoicka odwrócona psychologia uczy nas, że możemy użyć tej zazdrości jako kompasu, który wskazuje kierunek naszego unikalnego sukcesu. Kiedy inni wyrażają zazdrość lub niechęć wobec twoich osiągnięć, jest to sygnał, że robisz coś wyjątkowego, coś, co wyróżnia cię z tłumu. Zamiast postrzegać to jako negatywną energię skierowaną przeciwko tobie, zobacz w tym potwierdzenie, że podążasz własną ścieżką, ścieżką, która budzi zainteresowanie i emocje. Wykorzystaj tę energię jako motywację, by dalej rozwijać swoje pasje i talenty. Nie pozwól, by zazdrość innych stała się ciężarem. Zamiast tego, niech będzie przypomnieniem o twojej wartości i o tym, co już osiągnąłeś. Każdy przejaw zazdrości może być dla ciebie okazją do refleksji nad tym, co w twoim życiu jest wyjątkowe i wartościowe, a co jeszcze chcesz rozwijać. Pamiętaj, że prawdziwa wartość nie bierze się z porównań z innymi, ale z głębokiego zrozumienia i akceptacji siebie. Zazdrość innych niech będzie dla ciebie jak latarnia morska w ciemności. Nie przeszkoda, ale światło prowadzące cię do portu, w którym twoje unikalne talenty i możliwości są doceniane i rozwijane. Podchodź do zazdrości innych jak do narzędzia, które może ci pomóc jeszcze bardziej zaakcentować twoją indywidualność i kierunek rozwoju. Niech każdy przejaw zazdrości utwierdza cię w przekonaniu, że jesteś na właściwej drodze, drodze, która jest tylko twoja i która prowadzi do sukcesu zdefiniowanego na twoich własnych warunkach.
Numer 6. Znajdź siłę w ciszy, kiedy inni podnoszą głos. W świecie, gdzie każdy wydaje się konkurować o bycie usłyszanym, prawdziwa moc może leżeć w umiejętności zachowania ciszy. Kiedy inni podnoszą głos, starając się przekrzyczeć nawzajem, stoicyzm uczy, że znajdowanie spokoju wewnętrznego i zachowanie ciszy może być źródłem nieocenionej siły. Cisza nie oznacza rezygnacji czy porażki, wręcz przeciwnie, jest to świadomy wybór, by nie pozwolić zewnętrznym hałasom zakłócić twojego wewnętrznego spokoju. Kiedy decydujesz się nie angażować w bezowocne dyskusje, dajesz sobie przestrzeń na głębsze przemyślenia i koncentrację na tym, co naprawdę ważne. W tych momentach, kiedy otaczający świat wydaje się być pełen chaosu, twoja zdolność do zachowania ciszy może stać się twoją tarczą. Daje ci to możliwość, by spojrzeć na sytuację z dystansu, z większą jasnością i spokojem, co z kolei pozwala na podejmowanie bardziej przemyślanych i skutecznych decyzji. Użyj ciszy jako narzędzia do wewnętrznej refleksji i samooceny. Kiedy inni dają się ponieść emocjom, twoja umiejętność zachowania spokoju może przynieść ci przewagę, pozwalając na lepsze zrozumienie siebie i sytuacji, w której się znajdujesz. Cisza może być również potężnym komunikatem dla otoczenia, pokazującym twoją pewność siebie i niezależność od opinii innych. Pamiętaj, że w ciszy kryje się potencjał do wzrostu i rozwoju. Kiedy inni podnoszą głos, twoja zdolność do znajdowania siły w ciszy może stać się twoim największym atutem, umożliwiającym ci przetrwanie nawet największych burz emocjonalnych i chaosu, zachowując przy tym klarowność umysłu i celu. Numer 7. Broń swoje granice przed negatywnością. W życiu często spotykamy się z ludźmi i sytuacjami, które testują nasze granice i próbują narzucić nam swoją negatywność. Może to być w postaci nieproszonych rad, krytyki czy nawet prób manipulacji. Stoicyzm podpowiada nam, że wyznaczanie i obrona własnych granic to nie tylko sposób na ochronę przed negatywnymi wpływami, ale również klucz do utrzymania wewnętrznego spokoju i poczucia własnej wartości. Wyznaczanie granic to twój osobisty akt odwagi, to jasne zadeklarowanie, czego oczekujesz od innych i jakie zachowania są dla ciebie nieakceptowalne. Kiedy stanowczo wyznaczysz swoje granice, pokazujesz, że szanujesz siebie i swoje potrzeby. To również sygnał dla innych, że twoja przestrzeń psychiczna i emocjonalna jest cenna i zasługuje na ochronę. Każda próba naruszenia tych granic przez innych to test twojej siły i determinacji. Pamiętaj, że masz prawo i obowiązek bronić swojego terytorium. Nie pozwól, aby negatywność innych zatruwała twoje życie.
Użyj stoickiej odwróconej psychologii, by przekształcić te próby w okazję do umocnienia swoich granic i potwierdzenia własnej siły. Niech każda konfrontacja z negatywnością stanie się dla ciebie przypomnieniem, że tylko ty masz kontrolę nad swoim życiem. Nie daj się wciągnąć w dramaty innych, zachowaj spokój i skupienie na tym, co dla ciebie ważne. Wyznaczanie i obrona granic to nie egoizm, to podstawowy element dbania o swoje dobre samopoczucie i rozwój. Niech ta lekcja będzie dla ciebie przewodnikiem, jak nie pozwolić, by negatywność innych przekreśliła twoje granice. Pamiętaj, że twoje granice są święte i stanowią fundament, na którym budujesz swoje życie pełne spokoju, radości i satysfakcji. Podróż przez te 7 stoickich lekcji odwróconej psychologii przypomina nam, że mamy w sobie siłę, by przekształcić każdą przeszkodę w krok do osobistego wzrostu. Przypomina, że wewnętrzna odporność i spokój ducha są naszymi największymi sojusznikami w obliczu zewnętrznych wyzwań. Każda lekcja to przypomnienie, że nasze reakcje na działania innych definiują naszą siłę, a nie same działania. Zapamiętaj te lekcje, niech staną się twoją tarczą w codziennym życiu. Niezależnie od tego, co rzuca ci życie, pamiętaj, że masz w sobie moc, by to przekształcić na swoją korzyść. Stoicyzm uczy nas, że kluczem do niezachwianej siły jest nasza postawa, nasze przekonania i nasza odporność. Niech każde wyzwanie, z którym się spotkasz, będzie dla ciebie przypomnieniem, że jesteś silniejszy niż myślisz i że każda próba zniszczenia przez innych w rzeczywistości wzmacnia twoją wewnętrzną twierdzę. Pamiętaj, że nikt cię nie złamie.